Do I love you, and we're going to be friends. I want us to shake hands. Do I love you, and we're gonna go the way I want us to be today.
Dzień dobry.
Chciałbym przeprowadzić z panią wywiad.
Proszę.
Skąd pani jest?
Z Krakowa.
Co panią przyciągło do Niepołomic?
Do Niepołomic przyjechałam na koncert.
Podoba pani się Niepołomice?
No podobają mi się, jest dużo zieleni. No i zamek piękny. Byłam tu, zwiedzałam ten zamek.
Czy poleca pani odwiedzić Niepołomice?
Polecam.
Do I love you, and we're going to be friends. I want us to shake hands. Do I love you, and we're gonna go the way I want us to be today.
Chciałbym przeprowadzić z panem wywiad.
Proszę uprzejmie.
Czym pan się zajmuje?
Ogólnie gastronomią pracuję tutaj na Zamku Królewskim w Niepołomicach. Oprócz szkole.
Jacy są to ludzie?
Jacy ludzie? Różni. Naprawdę mamy dużo turystów.
Dobry, czym się pan zajmuje tutaj na zamku?
Dzień dobry, nazywam się Leszek Stankiewicz i jestem dyrektorem administracyjnym zamku, a jednocześnie członkiem zarządu fundacji, która została tutaj powołana w 2000 roku dla głównym celem utrzymania, przechowania zamku dla przyszłych pokoleń.
Jakie atrakcje oferuje tutaj ten zamek?
No, zamek po takim okresie niebytu, praktycznie od 2007 roku, kiedy oddaliśmy ostatnią inwestycję, była to inwestycja hotelu w Poddaszu, który w tej chwili może przyjąć około 60 osób. Praktycznie pełni wiele funkcji. Organizujemy tutaj konferencje, bankiety, ale również służy użyteczności społecznej. Bardzo dużo koncertów, imprez, wystaw. Ćwiczą tutaj stale nasze niepołomickie chóry. Młodzież gimnazjalna ma tutaj swoje ślubowania. Pierwsze piętro jest przeznaczone dla celów muzealnych, czyli jest tutaj galeria Oparta również na zbiorach Muzeum Narodowego w Krakowie, z którymi mamy stałą współpracę. Otworzyliśmy również jeszcze restaurację w zeszłym roku. Odwiedza nas wiele delegacji zagranicznych. Była księżniczka Tajlandii z całym dworem, to jeżeli chodzi o takie wydarzenia bardziej królewskie, historyczne, ale odwiedził nas również nasz pan prezydent i dawny Wałęsa. Zresztą jego imieniem mamy nazwaną salę konferencyjną. Mieliśmy wizytę naszego prezydenta Komorowskiego niedawno przy święcie leśników. Odwiedził nas również pan premier Tusk, że takie konferencje międzynarodowe również tutaj mają miejsce, ale i również chętnie turyści odwiedzają.
Jakie jest ulubione miejsce według Pani w Niepołomicach?
Najpiękniejsze, najwspanialsze miejsce to jest Młodzieżowe Obserwatorium Astronomiczne.
Kasiu, a ciebie co przyciąga twoim zdaniem młodzież do Niepołomic?
Uważam, że fajnym miejscem dla młodzieży w Niepołomicach jest na przykład Park Miejski albo Małopolskie Centrum Dźwięku i Słowa.
Dzień dobry. My mamy do Pana takie pytanie. Czym się Pan zajmuje tutaj w Niepołomicach?
Akurat zajmuję się promocją i strategią gminy Niepołomice. Pracuję w Urzędzie Miasta jako kierownik referatu strategii i promocji.
A jakie ciekawe wydarzenia tutaj odbywają się w Niepołomicach?
W Niepołomicach się odbywają same ciekawe wydarzenia. Każde wydarzenie, które odbywa się w Niepołomicach, można uznać za ciekawe. Oczywiście są wydarzenia bardziej rozdmuchane, są wydarzenia mniejsze, bardziej kameralne. Oczywiście nie sposób nie wspomnieć o tym, co czeka nas za niespełna 2 tygodnie, ponieważ zawsze pod koniec września organizowane są otwarte spotkania wargamingowe o nazwie Pola Chwały, czyli bardzo duża impreza historyczno, militarno, modelarsko, rodzinna tak naprawdę. Bo.
Co odróżnia Niepołomice od innych miast w Polsce?
Jeden z trzech w Polsce zamków królewskich. Czy Puszcza, która jest największym kompleksem leśnym w okolicach Krakowa. Jeśli ktoś ma dobry pomysł na ciekawą atrakcję, jeśli jakaś organizacja, ludzie, rowerzyści, skaterzy, ktokolwiek ma pomysł na coś ciekawego, co nie zawsze przychodzi urzędnikom do głowy, też jesteśmy zawsze otwarci. Jeżeli komuś nie wystarczają atrakcje, które są obecnie w Niepołomicach, zapraszamy do dyskusji, do rozmowy. Może się uda razem wymyślić coś jeszcze, jakąś kolejną wartość dodaną do tego, co w Niepołomicach już w tym momencie jest. Także serdecznie zapraszam wszystkich, którzy mają jakikolwiek pomysł na Niepołomice dodatkowy. Przychodźcie do nas, rozmawiajmy, na pewno dojdziemy do porozumienia.